Dacia Duster. Dzień dobry panu. Sprawdziliśmy autko. Pierwsze, co się rzuciło w, w ucho, to takie dziwne dźwięki, to ta płyta metalowa, która była od spodu, latała, bo od tyłu była w ogóle odkręcona. Także to kolega zamontuje. Natomiast inne elementy, oprócz tego łożyska, które tutaj z tej lewej strony, to już wcześniej panu mówiliśmy, to tak, tarcze i klocki do wymiany. Tutaj klocek to się rozsypuje i duże ranty na tarczach. Tarcze zresztą też przegrzane dosyć mocno i tutaj tak się to wszystko rozpada. Także tarcze, klocki. Łączniki stabilizatora przednie. Z lewej strony sworzeń jest uszkodzony. Ten sworzeń są nitowane, bo to jeszcze są fabryczne. Gdyby pan chciał je wymienić, to oczywiście będzie nowy przykręcany. I teraz pytanie też do pana, jeśli pan będzie chciał to robić, czy sworzeń pan chce tylko ten jeden, który jest uszkodzony, czy obydwa? Nie ma takiej potrzeby, konieczności, żeby wymieniać dwa, natomiast z doświadczenia zawsze lepiej wymienić dwa, dlatego że jeśli padł ten, no to niedługo to samo może, może stać się z tym drugim. Także gdyby pan się zdecydował, żeby to robić, to proszę mi dać znać, czy chce pan wymienić tylko jeden sworzeń, czy obydwa. Są wycieki ze skrzyni biegów, dosyć duże, tylko skąd dokładnie to by trzeba było to yy, po prostu umyć tą skrzynkę. Odboje amortyzatorów. Krzysztof, przednich czy... A, przednich, już widzę.
Bo one się porozwalały i poopadały.
Rozsypały się odboje amortyzatorów yy, i no, przestały się trzymać na swoim miejscu, więc tłok amortyzatora, ten u góry, który jest, on powinien być zasłonięty. Powinien być chroniony przed brudem, które, który się dostaje z kół na amortyzator. A teraz jeśli ten odbój z osłoną spadł w dół, no to ten tłok, jak spada na niego brud spod kół, no to po prostu tam jest uszczelniacz, który no, dużo szybciej może się uszkodzić, no i tym samym amortyzator może być do wymiany. Eee, wymiana tego wiąże się ze zdemontowaniem amortyzatora. No robota jest taka jak demontaż i wymiana amortyzatorów i sprężyn. Do tego gumy stabilizatora tył. To są te elementy, są dwie, dwie sztuki na tylne zawieszenie. No i to łożysko z przodu. Eee, zaraz panu podam cenę orientacyjną za wymianę, bo wiadomo, jeśli coś dojdzie, będą jakieś utrudnienia, coś się stanie, no to cena tam delikatnie może się różnić, natomiast no dam panu e, taką orientacyjną kwotę i gdyby pan chciał to robić, no to wtedy będę szukał części i dam panu znać, w jakich kwotach są części, coś tańszego, coś średniego, coś z górnej półki, pan wtedy zdecyduje, co pan będzie chciał e, brać. Także dziękuję i do usłyszenia. Za chwilę wysyłam kwotę za robociznę. Dziękuję.